Szanowni Państwo, kontynuujemy wątek rynku giełdowego, debiutu na giełdzie. O inwestycjach na giełdzie nie będziemy tutaj rozmawiać, to wymaga odpowiedniego zakresu kompetencji i uprawnień. My takich uprawnień nie mamy, to od razu chciałbym jasno zaznaczyć. Natomiast mamy uprawnienia podmiotów, które mogą inne firmy wprowadzać na rynek giełdowy. Co jest bardzo interesujące i co naprawdę warto rozważyć, to właśnie, o czym mówiłem wcześniej, wejście na giełdę jako alternatywny sposób pozyskania finansowania. Natomiast pozyskanie finansowania od inwestorów, czy to indywidualnych, czy to instytucjonalnych, czy w pewnym, jak my to mówimy, miksie, wymaga odpowiedniego przygotowania. Natomiast wejście na giełdę jest swego rodzaju darmową reklamą, i to jest bardzo istotne, to co teraz powiedziałem, darmową reklamą podmiotu, który taką decyzję podejmie. Podam Państwu bardzo prosty przykład. W Polsce funkcjonuje prawie 2 miliony podmiotów gospodarczych prowadzących działalność, aktywnych bądź nieaktywnych. Niektórzy mówią, że tych aktywnych jest 1 500 000, niektórzy mówią, że 1 700 000. Na rynku giełdowym w Polsce, na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie funkcjonują dwa tak zwane parkiety, dwa miejsca, gdzie te spółki są, gdzie spółki mogą być notowane. Rynek spółek mniejszych, nazwany New Connect, i rynek główny, parkiet główny. Łączna liczba podmiotów notowanych na tych dwóch rynkach nie przekracza 1000. Co to oznacza? Oznacza to, że w momencie, kiedy dany przedsiębiorca decyduje się do tego, aby być spółką notowaną, znajduje się w swego rodzaju elicie 1000 podmiotów wśród prawie 2 milionów innych funkcjonujących w Polsce. I o ile w Polsce bycie na giełdzie jest w jakiś sposób rozumiane pozytywnie, to niezwykle ważnym aspektem jest to, że jeżeli przedsiębiorca myśli o wyjściu na rynki zagraniczne, o zaistnieniu poza Europą czy w Europie, wierzcie mi Państwo, status spółki publicznej, status spółki notowanej niezwykły, w sposób zupełnie niezwykły wspiera wizerunek takiego przedsiębiorcy, który rozpoczyna negocjacje ze swoim kontrahentem, je prowadzi, a później prowadzi wymianę biznesową, wymianę towarową czy wymianę usług. Dziękuję bardzo.